On April 9th, 1865, the Confederate Army surrendered to the Union Army at Appomattox, ending the war between the states. The battle was not over for my brothers, however, as Colonel Barnsby had yet to put down his arms and was determined to see them hang. Three of us headed west to Fort Smith, Arkansas, a lawless town full of gamblers, drifters, and gunslingers, a place where people knew better than to ask questions. We still hoped to rebuild our family farm someday, but for now, that was only a dream. For you see, the war had changed my brothers. They had become cold and violent men who took what they wanted without care or conscience. What are you two doing?
Nothing.
We're just having a friendly disagreement. Why is this your business, little brother?
Why is it my business? Because I don't want to get kicked out of another town.
Well, I don't either. Especially since Thomas here might have a little one on the way.
You go to hell.
She was mine.
Yours? Are you kidding me?
What's this all about?
Tell him, Tommy. Unless you already forgot her name, which I doubt since you just finished screwing her.
Betsy ain't none of his business.
Betsy? The marshal's daughter? Are you out of your mind?
Little coquette kept flirting with me.
If the marshal finds out, he is gonna...
Call! Get your ass out here, McCall! I want to know which one of you animals touched my little girl.
Tak.
You!
Sheriff.
What the hell is wrong with you two? You act like the war never ended. And you can just take what you want. You know what? This time you crossed the wrong son of a bitch. You tell me who did this to my daughter, or I will gun down both of you.
It was me.
He's lying, Sheriff. I did it.
Or maybe it was both of us.
Oh, shut up, Ray.
That girl does like a good time.
You're the deputy marshal. You got to keep your head here.
This ain't your business, boy. Now I'm not.
Ostry gest.
So let's go. Time to dance with the devil.
Ray! Thomas, please, please, walk away.
There ain't no walking away from this, boy. 1, 2, 3!
No i teraz wybieramy. Zaraz jeszcze coś sobie sprawdzę. Zapisać w tym momencie nie mogę. Wybieramy sobie, kim będziemy grali. Albo Rayem, albo Thomasem. Powiem szczerze, sam nie wiem, którego wybrać. Poprzednio grałem chyba Rayem, jeżeli dobrze pamiętam. To tym razem... Znaczy poprzednio. Wiem, że w poprzednim odcinku grałem Thomasem, ale poprzednio jak sam sobie grałem Rayem, więc tym razem wybiorę jeszcze raz Thomasa. I teraz pierwszy pojedynek. I powiem szczerze, tak emocjonalnie i osobiście, zaraz sprawdzimy, da się to zapisać? Nie da się. Najpierw pojedynek. Damn it. Tu myszką steruje się rączką i można się jeszcze przechadzać, tak. Powiem szczerze, że bardzo fajnie to zrobili. Sam motyw pojedynku. Oczywiście nie umiem się pojedynkować, więc tu 7 razy zginę. Trzeba trzymać rękę blisko spluwy. Bo ta ręka mu tak odjeżdża co chwilę i tak trzeba właśnie ją sobie myszką przybliżać. Ja tu steruję myszką tą ręką, żeby było śmieszniej. Bardzo dziwny patent. O, udało mi się za pierwszym razem. Niesamowite.
Thomas! Saloon!
Dobra, lecimy do salonu.
They killed William!
Powiem szczerze, bardzo dziwną rzecz zapisuję w tym momencie. Dziwna rzecz jest taka, że... A puste miejsce tu. Proszę bardzo, zapisz. Powiem jeszcze, że jak grałem Rayem, to zdaje mi się, że ten szeryf był szybszy.
What have you done?
O, dobra, nie ma co, lecimy na górę.
They'll do nothing of the sort.
Powiem szczerze, że w tym pojedynku niestety, mimo że gra każe mi właśnie sterować jednym z tych panów, to emocjonalnie całkowicie kibicowałem szeryfowi.
They're trying to burn us alive.
Nie wiem, czy oni coś tej dziewczynie zrobili, czy nie. W każdym bądź razie prawdopodobnie tak. A powiem wam, jeżeli chodzi o gwałcicieli, to ja bym ich traktował tak samo jak morderców. Po prostu bym ich wieszał, rozstrzeliwał. Nie wiem, nie ma dla mnie znaczenia, co jakoś po prostu ten typ ludzi jakoś u mnie nie ma żadnego szacunku ani miłosierdzia.
This way, quick!
Po prostu nie ma.
All right. Now we need to find some horses.
Yeah, I'm sure you'll find some horses here. Whole town wants to string us up. Did you have to provoke him like that?
I'm not the one who diddled his daughter.
There's no way out of this.
So they're coming for us.
Bardzo zabawne.
Let 'em come.
Zapisik przy okazji, skoro się udało. Aha, zaraz, dobra. No, chyba mamy sklep przed sobą. Pierwszy. Kim to ja gram teraz? Chyba tym, już wiem kim. Przez chwilę zapomniałem.
Howdy.
Howdy, howdy. Dobra, trzeba by coś kupić. W ogóle ja nie wiem, chciałbym wiedzieć, co ja mam na przykład, a ja nie wiem, co ja mam, także nie mogę tego nawet porównać.
How can I help you? Want some ammo?
Ranger. Milcz na razie, człowieku, rozglądam się, nie widzisz?
Howdy.
Ten jest szybki, ale ma kiepską siłę.
Want some ammo?
Ten ma siłę taką co średnią, ale nie jest ani szybki, ani ten. Ile w ogóle ja mam kasy? To jest 500.
Want some ammo?
O kurde, zamkniesz się? Ammo? To byś miał ammo, tutaj byś miał ammo. Dynamit.
Welcome, stranger. Take a look around.
No ładne, na to mnie nie stać. Aha, to z lunetą jeszcze.
Want some guns?
Guns? Pretty much. Mhm. No ten, ale ma szybkość niezłą. <clears throat> Dobra, coś trzeba by kupić. Na pewno jakiś rewolwer.
Howdy.
Może taki pośredni, kurczę, chociaż on jest
Want some guns?
powolny. W zasadzie ten jest trochę szybszy. A ten za to jest bardzo szybki, ale słaby. Quick shooter.
Want some guns?
Nie wiem, na co się zdecydować. <clears throat>
Want to buy or rob?
Maybe Rob. How do you think about this? Yes.
Welcome, stranger. Take a look around.
Nie mam pojęcia, kurde, co ten jest tani jakoś, jak barszcz. Ten jest droższy, ten jest najdroższy.
Welcome, stranger. Take a look around.
A ten jest taki najbardziej chyba pośredni, tak mi się wydaje. O Jezu, no tak osiołkowi w żłobie dano.
Dobra, dawaj.
Howdy.
Stawiam na szybkość. Poczekaj, bo ty masz jeden czy dwa pistolety? Jeden, tak? To, nie, dwa różne.
Want some guns?
A co to jest? To ja nie wiem. Dobra, to jest quick shooter, to na pewno.
Want to buy or rob?
A to będzie ten pewnie. Classic gun. No i dobrze. Na razie niech będzie quick shooter.
Welcome, stranger. Take a look around.
Amunicja to ja wiem, czy nam się przyda. Do pistoletu. Wspaniale. Strzelbę, jaką mamy strzelbę? Cholera wie jaką.
Welcome, stranger. Take a look around.
Ale nie mamy kasy już za bardzo.